Cześć, tu Marcin. Wy jesteście na socjalach Mazda Grupa Wróbel, a my na Silesia Ring. Jesień to jest czas wymiany opon. Mam przed sobą trzy zupełnie różne opony, o których porozmawiamy. No właśnie, pierwszy, pierwsze pytanie. Kiedy należy zmienić opony letnie na zimowe? Przyjęło się, że gdy dobowa średnia temperatura spada poniżej ośmiu stopni, to jest właśnie ten moment, kiedyśmy, kiedy powinniśmy oponę letnią zmienić na zimową. Czym te opony od siebie się różnią? Tych zmian jest sporo. Oczywiście są osoby, które mm, lubią jeździć cały rok na oponach zimowych albo letnich, natomiast jest to po prostu niebezpieczne. Opony letnie są zbudowane z zupełnie innej mieszanki. Jest to twardsza mieszanka, która zdecydowanie lepiej radzi sobie latem. Taka mieszanka jest wręcz niebezpieczna zimą, ponieważ ona bardzo mocno twardnieje, przez to nie powoduje trakcji. Sam wygląd tych opon również jest inny, ale tu nie chodzi o kwestie estetyczne, tylko o performance. Opony letnie nie mają tak zwanych lameli. Lamele są nam potrzebne, by po prostu wgryzać się w śnieg. To one budują nam trakcję na właśnie śliskiej nawierzchni. Sama rzeźba bieżnika też zazwyczaj jest inna. Przyjęło się w tym czasie tak, że opony letnie, nawet w tych mniejszych rozmiarach, to często są opony asymetryczne. Takie opony są zdecydowanie bardziej ciche, generują dłuższe przebiegi, natomiast zimowe opony, szczególnie w tych mniejszych rozmiarach, zazwyczaj są kierunkowe. Kierunkowy, taki jodełkowaty bieżnik bardzo dobrze odprowadza wodę i błoto pośniegowe. No tak, to trochę już wiemy o oponach letnich, o oponach zimowych, ale mam jeszcze trzecią oponę przed sobą. Jest to opona całoroczna. Dla kogo jest to opona? To myślę, że będzie pytanie, na które postaram się odpowiedzieć na koniec, natomiast teraz przejdźmy do różnic. Opona całoroczna zawsze będzie kompromisem, ponieważ musi sobie radzić w różnych warunkach letnich, ponad trzydzieści stopni, no i tych zimowych, gdzie próbujemy jeździć po górach w trudnych zimowych warunkach na śniegu. Jak została zbudowana? Część zewnętrzna przypomina tą w oponach letnich. Mamy tutaj masywne klocki bieżnika, których zadaniem jest budowanie trakcji na przyczepnym asfalcie. Gdy pokonujemy zakręty właśnie z większym przeciążeniem, to ta zewnętrzna część zapiera się, budując nam trakcję. Środkowa część z kolei przypomina już dużo bardziej oponę zimową. Tutaj mamy dużo, dużą ilość lameli zygzakowatych, lameli prostych, w zależności od modelu. Są w niektórych oponach również lamele trzy D przypominające te, które są w oponach zimowych. No i właśnie te lamele mają za zadanie budować trakcję na śniegu.
No i teraz wróćmy do tego pytania postawionego wcześniej. Dla kogo są opony całoroczne? Przede wszystkim trzeba zadać sobie pytanie, jakie przebiegi planujemy robić. Opony całoroczne zdecydowanie generują mniejsze przebiegi latem. Mieszanka jest tutaj delikatnie bardziej miękka niż w oponach letnich, tak żeby właśnie dało się jeździć zimą, ale pokłosiem tego jest większe po prostu zużycie. Moim zdaniem, jeżeli robicie więcej niż piętnaście tysięcy kilometrów rocznie, to opony całoroczne po prostu nie są dla Was. Tu są też aspekty nawet ekonomiczne. Te opony po prostu będą szybko się zużywały i będziecie musieli e, częściej je wymieniać. Oczywiście, jeżeli też planujecie wyjazdy w ferie, wyjazdy w góry, to te opony nie zapewnią Wam tak dobrego performance'u na śniegu jak opony typowo zimowe. Więc w skrócie, jeżeli robicie długie prze-, przebiegi, jeżeli e, planujecie zimą wyjeżdżać na ferie w góry, to opony po prostu całoroczne nie są dla Was. Więc skorzystajcie wtedy z opcji opony letnie, opony zimowe. A pamiętajcie, że oczywiście wszystkie te opony możecie zamontować w Mazda Grupa Wróbel, a jeżeli macie problem z przechowywaniem, to możecie skorzystać z hotelu. Dziękuję bardzo, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!